Heja!
A, jestem Teresa. A to jest taka tam. Nieważne. Ojej! Tego nie było w planie. Siostan, siostan, siostan.
Niestety nie widać cię.
Nie! Teresa nie maszyna.
Cicho, ty nie widzisz. Zaraz zobaczysz to w kamerze. I poczekaj, bo ci to wisi bardziej na dół i widać, jak cię postrzelam tu i...
Nie!
Czemu nie? Ale się zaraz mocniej strzelę. Koniec amunicji. Trzeba zbierać.
Ludzie, co ja przeżyłam? Tego nikt nie zrozumie. No, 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 no.
Cicho tam bądź.
Zawsze taka jest.
Zamknij się.
<laughs> Nie mogę się zamknąć, nie mam klucza.
To zaraz ja cię zamknę wyrzutnią net.
Ja jestem bardzo dokładna.
Ej, chodź mi pomóż wkładać lotki. Pomóż mi lotki wkładać.
Nie. Spoko. Lubię pomagać.
Serio?
Uwielbiam i pomagać.
Poczekaj.
Chociaż ona chce mi zabić.
A ja cię rzucę. A ja cię rzucę. No, cześć.
Słuchajcie, uwielbiam jej pomagać. Po prostu lubię jej pomagać. To po prostu, po prostu jest tak.
Kochasz pomagać? Odwróć się. Dzięki. Dzięki. Odwróć się. Będzie śmiesznie.
Moje!
Posadki.
Moje! Jak się nazywa ta, ta część? Jak się nazywa ta część? Czas.
Lepiej będzie, jeżeli byście na to nie patrzyli. Nie nagrywaj tego! Życzę wszystkiego najlepszego producent czekolady. Ała!
Dawid piątni!
Ach, jak przyjemnie kamieniem dostać w łeb! Ej, to jeszcze raz.
Masz jeszcze jedną tabletkę.
Ach, jak przyjemnie kamieniem dostać w łeb! Prawdziwie ten
Ach, jak przyjemnie!
kamień.
Au, ała! O nie!
Tana!
Jeszcze nie popamiętasz, ale dopiero za dziesięć lat, bo wtedy akurat poskładają mi kości.
Aha. Już się nie użalaj nad sobą.
Każdą kamerę piękną, żeby widzieli.
Wiem, spokojnie. Udaję tylko. Tam stała sobie o tak. O tak sobie stała. A jak szybko jej powiedziałam, to o, zrobiła.
Na pewno! Nie, weź nie popamiętasz,
Która to telewizja chyba raczej gwiazda głupoty.
Jeszcze mnie popamiętasz i zobaczysz, nie będzie tak łatwo.
Ach, jak przyjemnie walić Teresę w łeb.
A po drugie film pogotowie.
Ała.
A! To ona udaje. I wy się dziwicie, że ja cierpię.
A tak na serio to nie cierpię. Ha.
Jej.
A! Nie kapię się leżącego. Słuchajcie. No i tak. Ona coś do mnie mówi, a ja <laughs> ja odwracam się do was i, i, i w ogóle i ten. A!
Nie! <laughs>
A!
Weź już nie udawaj. Koko, koko, euro spoko.
Piłka leci wysoko, wszyscy.
Się osrajmy.
Nie fajne, to pytanie.
Użalę się nad sobą.
Hehe, a teraz. Tam nie ma ani amunicji. Czy ja już mogę?
Nie.
<laughs>
Pozwoliłaś?
Nie!
Okej, teraz zbieram lotki.
To ty zbierasz, ja się robić nie będę. Dobra. Junika! No trudno. Uwielbiam pomagać, nie mogę się oprzeć. Taką dziewczynką buźkę, jak taka kruszynka. O! A! W lusterko patrzyłam na nas.
Ej, co?
No weź, walimy!
Nie!
Aaa!
Widzicie, sama się przewróciła, więc jak tu nie być poszkodowaną? Przestań, bo cię walnę.
Trudno.
Trudno, a chcesz już od nią dostać całą amunicją? Chodź, zbieraj. Pomóż mi zbierać.
Tak jest. Nigdy jej nie lubiła.
Słyszałam. Ja ciebie nienawidzę.
Ale to były żarty.
Nie myjesz uszu. Dobra, czyli można ją obrzucać, jak nie żyje. Nie boję się.
Proszę, tylko nie we włosy.
We włosy. Chodź, zbierać.
Proszę!
Chodź, zbierać. No, nie w ogóle się nie mogę. Żebym widzę.
Jestem Teresa, czy aż takie jest trudne moje imię do zapamiętania?
Tak! Teresie. Teresie.
Chyba ona pochodzi z Azji.
Wow! Widzicie, jaka ona jest słaba? Widzicie? Ty, już nagrywam dziesięć minut.
A to my to nagrywamy?
No?
Weź to wyłącz, jak to się wyłącza. Ja jestem studentką od mądrości.